Kształty, lekcja pierwsza. Dominik, dzieciaki. Teraz na ekranie pojawią się kształty. Patrzcie i słuchajcie uważnie. To jest koło, trójkąt, kwadrat, prostokąt, gwiazda, serce, owal i romb. Koło. Te przedmioty mają kształt koła. Na przykład opona auta, piłka, zegar i słońce.
A to jest trójkąt. No tak, uwielbiam tosty, a przecież one mają taki kształt. Tak samo jak góry, yy, czy kawałek pizzy.
A teraz kwadrat. Kwadratowe są okna, obrazy lub niektóre klocki, pudełko po pizzy i o, szachy.
Dzieci, to jest prostokąt. Prostokątne są książki i drzwi. Taki kształt ma też telewizor i telefon. Ale super!
A tutaj jest gwiazda. Jak gwiazdki na niebie lub rozgwiazdy w morzu. Hmm, ale są śliczne. Na szczycie choinki też jest gwiazda.
Serce. Jak liście czy pierniczki w kształcie serca. Ojej, zrobiłem się chyba głodny.
A tutaj jest owal. Winogrona, balony i jajka mają taki kształt. Łatwo będzie nam zapamiętać.
Na koniec mamy romb. Niektóre znaki drogowe mają taki kształt. Taki kształt ma też latawiec i wiatraczek.
Prosimy, subskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco z naszymi edukacyjnymi materiałami.
Wciśnij czerwony przycisk na dole ekranu oraz łapkę w górę. Będziemy bardzo wdzięczni. Dziękujemy.
Dziękujemy!